Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie dwudziestego czwartego stycznia we wtorek. Usłyszymy dzisiaj fragment z Ewangelii według świętego Marka. Będzie to zakończenie trzeciego rozdziału, a wersety od trzydziestego pierwszego do trzydziestego piątego. Posłuchajmy tej Ewangelii. Wtedy przybyli jego matka i bracia. Stojąc na zewnątrz, przesłali wiadomość, że chcą się z nim widzieć. Wokół niego siedział tłum i powiedziano mu: Twoja matka i twoi bracia są na zewnątrz i pytają o ciebie. Odrzekł: Kto jest moją matką i moimi braćmi? Patrząc na siedzących wokół niego, powiedział: Patrzcie, oto moja matka i moi bracia. Kto czyni to, czego chce Bóg, ten jest moim bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi kochani, doczekaliśmy się tego fragmentu, który już nam jest trochę znany, może pod innym kątem, ale, ale bardzo mocno jakby różniącym się od tego dzisiejszego. W tym samym trzecim rozdziale, chyba to było w sobotę, była Ewangelia o tym, że krewni Jezusa wybrali się, bo chcieli go upomnieć, napomnieć, bo postradał zmysły. I tak było w tym fragmencie, w tym z soboty, a dzisiaj mamy też, że znowu przyszli bracia i matka i chcieli się zobaczyć z Jezusem. Nie mamy tu nic więcej napisane, że chcieli go upominać, bo postradał zmysły czy coś w tym stylu. Nie, po prostu przyszła matka, Maryja. Chciała go zobaczyć, tęskniła za nim z pewnością. Jezus wykorzystał to spotkanie do przekazania nam bardzo ważnego zdania. Pokazał nam rodowód, że możemy być w Jego rodzinie, jeśli będziemy czynili to, czego chce Ojciec, czego chce Bóg, że to czyni nas dziećmi Boga, pełnienie woli Ojca, nie jakieś pochodzenie z krwi, nie jakieś przywileje, nie jakaś jeszcze pozycja społeczna, czy to, że ktoś, nie wiem, myśli, że urodził się w takim czy innym kraju czy środowisku. Ale to każdy z nas ma tą jakby szansę, żeby zostać takim bliskim, krewnym, nazwanym przez Jezusa nawet matką, siostrą, bratem, pod jednym warunkiem, jeśli pełni wolę, wolę Boga.
Więc kochani, zadajmy sobie to pytanie, czy my pełnimy wolę Boga, czy my jej szukamy, czy my szukaliśmy jej wczoraj, czy my będziemy jej szukać dzisiaj, czy jest w nas takie pragnienie, Boże, czego chcesz? No dobra, może być takie pragnienie, ale teraz konkretnie idźmy krok dalej, to co ja robię, żeby to, to, to pytanie, czego chcesz, przekuło się na konkretne odpowiedzi. Czy szukam tego na modlitwie, czy szukam tego w Piśmie Świętym, czy szukam tego nawet w jakichś rozmowach z ludźmi, ale jednocześnie jakby z tym ciągłym takim nasłuchaniem, jeśli ci ludzie do mnie mówią, a ja proszę Ducha Świętego, żeby mi odpowiedział, może dał jakiś znak, może w czymś mnie poprowadził, no to właśnie czy jestem na to świadomy, czy jestem otwarty. Kto czyni to, czego chce Bóg, ten jest moim bratem, siostrą i matką. Bóg chce zawsze jednego, dobra. Więc czyńmy to dobro, no i kochajmy Boga, bliźniego i siebie. To, tego na pewno chce dzisiaj Bóg. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Życzę wam dobrego, błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Szczęść Boże.